Są w naszym życiu <clears throat> historie mówiące o tym, że coś się wydarzyło. Na przykład złamanie nogi, ale też może być złamanie życia. Niby wszystko zostało poskładane, niby coś tam zafunkcjonowało, a jednak potrzebna jest ponowna operacja. Potrzebne jest na nowo poskładanie nogi, na nowo jest usadowienie biodra, które nie przyjęło się. Na nowo trzeba poukładać życie, które wydawało się, że już rany są zasklepione, że dobrze się funkcjonuje. Okazuje się, że nie. Jedyną osobą, która może dokonać ponownego otwarcia rany po to, żeby ją oczyścić, po to, żeby nie było infekcji, po to, żeby ta rana nie stawała się przyczyną niedobrego, wadliwego funkcjonowania, jest sam Pan Bóg. I dlatego my, zwłaszcza w Wielkim Poście, przychodzimy do miejsca, które jest najlepszą kliniką, do konfesjonału, po to, żeby to Jezus zranił nas, otwarł ranę, zalał balsamem miłosierdzia, po to, żeby wreszcie wszystko dobrze się zagoiło.